To witamy.
Co? Witamy, no.
Hi!
<laughs> Hi!
Hi, how are you?
Macie te swoje minetki, kuźwa.
Tak, wiesz go.
Co? O!
O!
Nie chcesz jej?
Nie, nie chcę.
Jakie fajne, dla problemu. Kurde, Aga! Plułaś mi pod nogami, widziałem.
I tak nie dojdziemy. <laughs> I tak nie dojdziemy. Wiecie o tym?
Raz, da się tam...
No!
No to masz.
Prawie, Fataality tam musiałaby się bardziej naprzód jeszcze naciskać.
Nie w ten przód. <laughs> Chyba.
Mówiłem?
<gasps> What the freaking fuck, kurwa?
Aha.
What the fucking fuck, co?
No.
What the freaking kurwa?
O patrz, Aga, a wleci samą lawę.
Musisz z takiego końca, musisz wziąć rozbieg.
Nie.
Mhm. Yeah. Oh no. Indeed. I jeszcze monetka.
Kurde, nowy mistrz nam rośnie.
Monetka. Macie te wasze monetki.
To się ładnie to nazwałaś.
O Jezu, bo się pomyliłam, bo kuźwa, u nas na odcinkach się tak mówi. No kuźwa, to tam nikt nie dojdzie. Co za czubaka to zrobił? Weź to poruszaj. Tomek! Czemu żeś tego nie przykleił?
To. Bo nie wszystkim można ruszać.
Oj.
<laughs>
Jezus, jestem na lodziku w lawie.
To jest dobry. On tak boi się, krzyczy. Spada skądś, krzyczy. O kuźwa.
<laughs> No!
Ładne ludzi, kurde, no zajebiście. Prosto w lawę, sympatycznie. Ej, musimy jakieś wybambianie wydupić tam.
Miło. Tak.
O.
O!
Albo zrobić przejście.
Ja proponuję. Problem! Ja ci zrobię teraz problem, nie? Ja ci zrobię problem. <laughs>
<gasps>
To!
Dobrze, Tomek.
Bye!
A czemu? Czemu ty tak zrobiłeś?
On po monetkę szedł.
Nie, źle zasadziłem palce na wsad. Zamiast na D ustawiłem sobie ten palec na A.
Ja pierdolę. Akurat tam, gdzie była monetka, nie? <laughs> Ten jest nienormalny. Przysięgam.
No i kamerzu odjechała.
O, kamerzu, kamerzu, ty kamerzu. Ła!
No, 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 miło, Agnieszko.
Masz problem.
Spokojnie, spali teraz, patrz.
Masz problem.
A.
O.
Kurde.
Oh yeah. O kurwa. Dwa czarne kury.
No problem, nie możemy być czarnymi tam.
No kurwa, loda im dam.
<laughs>
To ja im dam kulę.
Ja im dam loda. O Boże. A boli mnie już, przysięgam, że nie mam siły. No już kuźwa, to już jest moja resztka, nie?
Ła, stój, stój!
Okej.
No, okej.
<laughs> Przyjął do wiadomości.
No problem.
It's no problem for me. Nie tak, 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 nie tak, nie tak.
Aha.
Nie tak, kuźwa, ja mówię, a...
Zagapiłem się na nią oczywiście.
No, a ja mówię, ominę te wiatry, będę pro elo, elo. Mhm, jasne. Kuźwa, tak, żem ominęła, że kurwa. Normalnie będę gadać po jakiemu ja gadam?
<laughs>
Po
Głowemu.
Po teksańsku.
amerykańsku. <laughs> Po amerykańsku. I think this wiatr is no good.
Aha.
It's very no good. <laughs>
Co wy kmining?
Jak tam?
Oj, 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 oj.
Ojojo!
<laughs>
<gasps> Patrzyłem na ciebie!
To masz ty twoje oj, oj, oj. Przecież posikam się, kurwa.
No i chuchi go.
Ja mam minetkę.
Miło. Jestem pierwsza.
O nie! O no!
O, squashing, squashing, o, bye.
O! Kuźwa!
O nie?
Coś chciałaś mówić?
No chciałam, żeby się squashing.
No i masz.
<laughs> Oj.
Po minetce.
Ej! Ej, mamy ten! Łoiła.
Rżniciel.
Rżniciel?
Rżniciel.
Proeleno. O Boże, nie mam siłki.
Tom Hamiu!
Co?
Co ty tam tym rżnięciem?
Co chcesz?
No mówię Tom Hamiu, a nie ty.
Aha.
Ale się boją postawić, no nie wierzę.
Ja nie wiem, co ja wydupić mam.
No, miło.
<gasps>
Miło.
What the freaking fuck? Fuck.
Kurwa, te! Kuźwa.
Czemu?
Jezus. Co ty robisz, chłopiu? Ja w panikę bym wpadł.
A ja naprawdę, jak on krzyczy, przysięgam, że ja myślę, że już spadam. Przysięgam.
Jak on krzyczy, to się rozglądam, co się dzieje.
On jest niemożliwy. O Boże, się plułam. Kurwa, przysięgam. Co to ma być? What the freaking kuźwa.
Aha!
Co? Masz problem?
Fuck.
Skąd to kuźwa wyleciało? Stąd! O, masz, no.
Lodzik! Jezu! Stój! Ustabilizuj!
Ludzik.
No, ustabilizuj lodzik, no. Teraz!
Macie problem? Kurw! Ale spiejdoiła mnie!
Ale ty się nadziewasz. Boże.
O, jest mi gorąco. Nie, chodzi o to, że ja jak ja tam skakałam, to ja nie mogłam się ustabilizować.
O, jak spadłaś ładnie, widać?
<laughs> Tak mam z gałami. O.
<laughs>
Co? O, co? Jak weź. Kuźwa. No.
Nic nie mówię.
To jest Fataalitiego mecz. Ten. Właśnie ten.
To już nie pierwszy.
Mhm, miło, no. No.
On czekał na ten mecz właśnie. W ten mecz. <laughs>
No.
O Bożu.
To jeszcze jedno.
O Bożu. Będziemy tak grać kuźwa do 4:00 nad ranem.
Nie no, ostatnio mi ja też...
Ostatnia niedziela.
Jeżeli zależy czyjego czasu, Agnieszko.
No.
Naszego.
Jest jakiś pytajnik?
Ale ty masz inne niż Polska.
Ej, boli mnie łeb.
Wulkan znowu jest.
O! Chcemy?
Pobieremy, no. <clears throat> Boli mnie głowa.
Boli cię głowa. Przez jabola. A! To taki wolny.
Co A? B, C, D, F.
No wszystko wzięliście. G, H.
Indeed. Co?
A, B, C, D, E, F, G. T, R, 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 R.
Pieniężki.
Ajik.
Kuźwa, czubku! No przez te twoje krzyki! <laughs> Ja pierdoczę! Ja cię uduszę, no! On krzyczy i ja kuźwa lewo, prawo, no że ja pierkur. Jezus! Sorry.
Bimbały.
Kocham to.
Bimbały, kuźwa, bimbały ty, bimbału.
Bimba.
Ja pierdoczę.
<laughs>
Czemu ty tak mnie straszysz? This is not very good. Uhu.
Kurde, za dużo nas w jednym miejscu. Potem to jest skoczę, ja nie wiem, czy to ja, czy nie ja.
No.
O!
Dobra, weźcie sobie problem, idź tam, krzycz. Idź.
A.
Ja sobie poczekam.
O kuźwa.
Nie krzyczał teraz.
Nie.
O!
O. Nie podoba mi się to.
To skocz w lawę.
Dobrze.
Guga ma śmieszne nogi. <laughs>
Dzięki.
Takie pióry, takie te
No.
O ja kurde!
patyczki.
No, patrzyłam na nogi w tym momencie.
<laughs> Wykryj co?
<laughs> Ej, jestem, tu się nie nadaje. No przysięgam, spojrzałam na nogi. O kurwa, Guga Gamerka będzie te nogi.
<laughs> Nogi. To zostanie już. Guga Gamerka ma śmieszne nogi.
Dzięki.
<laughs>
Dzięki.
<laughs> Takie kuźwa te...
Patyczki.
No chude patyczki tej. Chude szkity. Przystanek. No przestań! Jezus Maria, kur...
O kuźwa.
Co jest z tobą nie tak?
Masz problem.
No mam problem, bo mnie kuźwa straszysz.
Kuźwa, bo mnie zmoczyło.
No i patrz. <laughs> Dobrze, że akurat wtedy nie skakałam, kuźwa. O, on nas przerżnie.
Idź się podmyj.
Pas na nogi.
Nie patrzcie.
Kuźwa.
Przeżyłam? <gasps> Fuck!
You fucking killing me, ej.
You właśnie kidding właśnie w tym momencie. A comeback to kurwa gdzie?
<laughs> Kurwa.
No kuźwa comebacka mi nie dali. Tylko szukaństwo, kurde. No komu dziecko?
Ja byś tego się nie skróciła, bo chyba się posikam tutaj teraz.
Czego?
O, tylko co powiedziałeś.
Gdzie pojechałam? Jakim kuźwa cudem?
Nic.
Dlaczego wszyscy dostają comebacki, a ja nie? Ja już nie zasługuję.
Bo jesteś Agnieszką z śmiesznymi nogami.
Dzięki. Z patyczkami. Problem. Idź najpierw pokrzycz, ja dopiero skoczę.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Ja, o.
O!
Mhm. Jadę! Kto mnie za...
Kurde.
No. Mhm.
Jakie ameno.
No amen, no kuźwa.
Aga, ale ty się podmywasz.
Dorime.
No się podmywam, kuźwa, z bideta korzystam.
Guga na trysku.
Tak, kuźwa, na bidecie tej.
Jak ja tam zrobić?
Jaki dupsko tam widać.
No!
<laughs> Indeed.
Kuźwa, zagapiłem się ten pieprzone
O, bo...
Młotka ci kiedyś mówiła, że masz być dupsko, no to myjesz.
dindadełko, kuźwa.
Tak, no, no. <laughs> Właśnie tak było.
A tak było, no umyj dupę.
O, Tomik.
A tak było.
No wiem.
No to będziesz nie kłamie, to co chcesz.
<laughs> O Boże, głowa, głowa, głowa mnie boli.
Głowa, głowa, głowa. Macie tam problem u góry?
<laughs> A ty?
Nie.
<gasps> Czubki, czubaki.
O, kukła!
Ej, te dwa czubaki, ale to <laughs> kukła.
Nie komentuj, graj.
A masz problem.
Idź z tymi swoimi śmiesznymi nogami.
Posłuchaj, ja ci kuźwa zaraz powiem. Ła!
No.
No.
Ale ja ci zaraz powiem, kurde.
Ale mi powiedziała ty.
Powiem ci kuźwa ty. Ej, tam się już tyle dzieje, tam wszystko bimba.
Fuck.
Tam wszystko.
Tam się nie da tak żyć.
Tam życie w to nie mieszaj.
<laughs>
No halo. No.
Wypieprzmy te interesy tej.
Miło.
Wcisko poszło się pijdolić. O Jezu, kichać mi się chce. Ej, ale my tam teraz nie wejdziemy chyba.
Wejdziemy.
Kuźwa, przeleciałem.
<laughs> I co teraz? Gdzie teraz? Banderas?
Jaki skubany.
O! <laughs> Jeszcze
O,
Jeszcze po śmieci.
dostałem!
O, udało mu się.
freaky shit.
Freaky.
Nie, gdzie mnie zabierasz? Ja piejdoję, kuźwa, co to lody do paradajsu, kurwa. Ja nie chciałam lecieć, pieprzę to.
To była Lupa Airlines.
No kuźwa, problem to się kuźwa tam doszedłeś, to chciałeś kuźwa lecieć jakimś...
Lody do paradajsu.
Piejdoję, kurwa.
To ja kierowałem.
Chodźmy na lody do paradajsu.
Nie wytrzymam, nie? Nie wytrzymam.
Miło.
O nie. Przecież tam nikt nie dojdzie teraz. Że Jolkę tak potraktować?
Nie była Jolka.
To nie była Jolka.
A kto to był? Jolek. A to był przystanek.
<laughs> Kto to był?
<laughs> To był przystanek.
Dobra, jest focus. Kuźwa, gdzie z tą lawą, Aga?
Jest.
Pierdocze. Nie, już w ogóle nie jestem w ogóle focus. Ja nie dostaję kuźwa kumbaków.
<laughs> Kuba.
Piejdoję, nie będę dochodzić. <laughs>
Uuu.
O kuźwa tej.
No, problem daje radę.
Co to za kuciapa? Indeed. O, nadciąga, pa, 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 jak wyjechał! <laughs> Jak wyjechał!
Jak kuźwa leci?
Jak wyjechał z tego rogu, ty kuciapo! Ale jak wyjechał, to przecież hit.
Co teraz?
Uhuhuhu.
Jezus! O Boże! O matko! Weź! Wyjdź stąd!
To był kuźwa problem.
<laughs> To był kuźwa problem.
Przestań! Ja piejdoję, ja nie wytrzymam kuźwa z tym człowiekiem.
O Jezus.
Co ty mi robisz?
On jak piszczy, ja się wszędzie rozglądam.
Kuźwa! Ja już myślę, że ja już lecę, że to ja spadam. Kurw. No i masz problem.
Aha.
I widzisz?
Nie mam problemu.
To on ma problem.
O, problem, kurwa się.
To jeszcze jedną?
Nie, już dosyć. Ja nie mam siły, ja już nie jestem w ogóle focus. Przysięgam.
Ale wtedy
Ja muszę...
Dosyć.
jest